I chodź, chodźcie tu, zadowolimy Michula.
Jasko, chodź tutaj.
Aj, już wiem jak.
Patrz, Boxer, patrz.
<laughs>
<laughs>
Odsuń się, Jaśko, teraz nie moja, teraz moja kolej.
No. E, cofnij się trochę, Boxer, do tyłu. Jeszcze. Za daleko jesteś ty. Czekaj, czekaj, bo on cię w plecy zapina. <laughs> O właśnie, teraz, teraz, teraz. <laughs> Teraz jak to wygląda, jakby mu naprawdę w dupę właziło, ty.
Czekajcie.
<laughs> O kurwa, teraz w plecy, ty. Ty nie po kręgosłupie mu.
Łapane jak popadnie.
Kurwa, nie możecie tak sami.
<laughs>
Ej, czekaj, Jasko, chodź. Jasko, chodź tutaj. Czekaj, z tyłu. Ej, łap tutaj, Jasko, trzymaj patyk.
No.
Ty mu wkładaj, a ja, i wypij jeszcze potiona. Cio. Ja będę spermą rzucał.
Ej, to ja, ja chcę być przy patyku.
Ej, zdejmij zbroję.
Pajęczyna. Ej, Ja- Jaśko, zdejmij zbroję.
Ej, zróbcie tu warpa.
Ej, Zahan.
Czekaj, cofnę się.
No Jasko, wkładaj go.
Dobrze?
Boxer, ty się odsuń, Boxer, odsuń się. Ja tu będę spermą chodził.
Czekaj, trzeba wycelować. Wy, wycelować trzeba. O, dobra. Działa. O.
Dan.
Czekaj. Nie odwracaj się.
No nie odwracaj się. No kurwa.
Jest dobrze?
Michul, stój w miejscu. Michul, stój w miejscu, się nie ruszaj.
Jest dobrze?
Jasko, ty się ustaw.
No ja stoję za nim.
No źle. O. Ej, czemu ma kutasa z tyłu?
Ja się, ej, ja się równolegle. <laughs> Dobra, obrócę się, jest. Mniej więcej.
No teraz ma z tyłu, bo on przodem do mnie stoi.
Przesuń się, Jasko, przesuń się w lewo, w prawo.
A te te, e, a zara, e, raz może, e, że, że będzie gdzieś miał k, a klientów kilka.
<clears throat> Ej, zróbcie warpa.
<laughs> Zaraz tu Marzenka przyjdzie.
Kto?
Marze, Marzenka.
E, dobra, mówcie, gdzie mam się przesunąć.
Ja już się teleportowałem.
Jest już, jest już tutaj.
E, jak mam się...
Ej, je! <laughs>
Kurwa, mój skin.
Ej, trafiłem?
Lol. Ej, patrzcie Zachana skina. Jaka ciota, pedałek.
Lol. Zrobiłem sobie screena aż.
Michul z kijem w brzuchu screena co zrobił.
<laughs> Widzę cię,
Zrobiłem screena.
Jasko, obroń mnie.
widzę cię, cię Zachan.
Ej, Jasko, ustaw się normalnie.
No się ustawiam właśnie, tak o, o. Teraz dobrze?
No ty chyba nie umiesz operować kutasem.
Dobra, to stój tak prosto, stój tak, ja wyceluję. No stój tak, o tak, na wprost stój, o tak, o tak, tu.
Ej, pro... <laughs> No stój normalnie.
No gdzie jest, gdzie z tym patykiem latasz?
No stój! Ale on się kręci.
No ty, ty stój, Jasko, ty stój.
No to ty stój, ja, ja, ja sobie doceluję.
Prosto tu stój.
No.
Nie w ścianę.
Z dru w drugą stronę, Michul, w drugą stronę.
Tam, w tamtą stronę.
Żeby stał.
<laughs>
O teraz zobacz, przystaw, no zobacz, no przystaw się tak jak ja, o.
No ja stoję.
O!
<laughs>
Przesuń się, Michul. Nie w tą stronę.
Dobrze jest, dobrze jest.
O. Nie, nie. O, teraz. Czekaj, kurwa.
<laughs> No co, trafił idealnie?
Już? Powiedz ci kiedy.
Da, dawaj Zan, dawaj na ryja, na ryja.
<laughs>
A kręcisz?
No, cały czas.
Czekaj.
<laughs>
Ty, ale mógł ręką ruszać, że niby wali, ty.
Michul, ręką ruszaj.
No, teraz, dobrze. <laughs>
No RedTube na żywo.
Porno Minecraft.
Temu też tam pałem, a co?
Komu?
No Adi, Michulowi.
<laughs> Proszę Michula. Michul się rozkręcił na maksa.
<laughs>
Wciągnęło mnie. <laughs>
Ej, co to jest? Czerwone deski, deski. Ktoś takie coś mi sprzedaje.
Patrz, fiut się w łopatę zamienił.
Coś mu obwisło.
Pa patrz jakiego grzyba ma.
Ej, czekajcie.
Ty, wirus odejdź z mojej dupy.
Ej, co, czym ty trzymasz? Łopatą czy patykiem?
Patykiem.
Zocha z, za tobą.
<laughs> Mi zamienił.
Jak to mówię?
<laughs> Co ilu ludzi tu przyszło?
No i teraz, teraz, Zochan.
A Michul pochodnie wali.
Pluj, pluj! <laughs> Wirus jak się pod wirus jak się podstawia, ty. Każdy po trochu, nie pchać się. Każdemu starczy.
Ej, Zohan.
Po jogurciku i spać.
Po kefirku i spać.
Eee, ale Atomecki, dodaj mnie do działki.
Czemu?
Bo, bo możesz. <laughs>
Wiem, że mogę.
Odpadł kutas, ty.
Ej, Zohan.
Co?
Ja to wyrenderuję, wstawisz to na, na główną tego stronę Creepera, dobra?
Nie, no na głównym nie, nie będę tak
Czemu?
No co nie?
udrniał.
Czemu?
To garnij się.
Noc, nocne zabawy na Creeperworldzie. <laughs>
Robot.
Michul jak się wczuł. <laughs> Dobra, jak stopuję frapsa.
Ja nie, przez... ja nie przestaję.
Ale już wyłączyłem frapsa.
Dzięki, suczko.
Michul baranie, <laughs> jedziesz ośle.
Może, może chcecie gdzieś do góry jakieś pomieszczenie wynająć, co?
Ej kurde, ja myślałem, że wyłączyłem frapsa, a coś się nagrywa.
Spokojnie, zrobimy w korytarzu.
<laughs>
A te, te, te zro, a zrobi bić tak.